Dzisiaj porozmawiamy o uzależnieniach, o tym, skąd się biorą, dlaczego niektórych ludzi dotykają one częściej niż innych i wreszcie, co można zrobić, aby sobie z nimi radzić. To będzie dłuższa podróż, bo temat jest obszerny, wielowymiarowy i nie da się go zamknąć w kilku zdaniach. Bo uzależnienie to nie tylko zimne definicje i medyczne terminy. To ludzkie historie, emocje, cierpienia i nadzieje. Kiedy mówimy o uzależnieniach, bardzo często na myśl przychodzą nam obrazy ludzi, którzy sięgnęli po narkotyki, alkohol, hazard czy inne środki, które zmieniły ich życie w ruinę. Ale uzależnienie to coś więcej. To proces, choroba, która rozwija się w czasie, często latami i dotyka nie tylko samego uzależnionego, ale też jego najbliższych. Dlatego mówi się, że to choroba całej rodziny. I rzeczywiście, jeśli jedna osoba zaczyna pić czy brać, to cała rodzina żyje w napięciu, w lęku, w poczuciu wstydu. I choć na zewnątrz czasem nic nie widać, w środku, w domu, życie staje się koszmarem. Skąd więc biorą się uzależnienia? Nie ma jednej odpowiedzi, bo człowiek to istota złożona. Ale możemy wskazać kilka głównych czynników. Po pierwsze, geny. Badania pokazują, że część ludzi ma po prostu większą podatność biologiczną na rozwinięcie uzależnienia. W ich organizmach alkohol czy narkotyk wywołuje inne reakcje niż u kogoś, kto nie ma takiego obciążenia. To trochę tak, jakby wbudowany był w nich zapalnik, który w odpowiednich warunkach odpali. Po drugie, środowisko, czyli dom, w którym się wychowujemy, relacje z rodzicami, to, czy doświadczamy miłości, bezpieczeństwa, czy raczej przemocy, chaosu i lęku. Dziecko, które dorasta w domu, gdzie rodzic pije, uczy się od małego, że świat jest nieprzewidywalny, że trzeba stale być czujnym, że lepiej uciec w fantazję, w wyobraźnię, niż zmierzyć się z realnością. I takie dzieci później w dorosłym życiu często szukają podobnych ucieczek, tylko że już nie w bajkach, ale w substancjach psychoaktywnych. Jest jeszcze trzeci czynnik – psychika. Każdy z nas rodzi się z określonym temperamentem, z określonym sposobem reagowania na stres, na emocje. Jedni są bardziej odporni, inni szybciej się załamują, inni mają większą skłonność do lęku czy depresji. I właśnie te cechy psychiczne sprawiają, że jedni w trudnych momentach sięgają po książkę czy rozmowę z przyjacielem, a inni po butelkę albo strzykawkę. Uzależnienie najczęściej zaczyna się niewinnie. Pierwsze piwo na imprezie, pierwszy joint, pierwsza kreska. I na początku to wszystko wydaje się świetną zabawą.
Świat nabiera kolorów, problemy się oddalają, człowiek czuje się silniejszy, piękniejszy, bardziej towarzyski. To iluzja, ale niezwykle kusząca i właśnie dlatego tak niebezpieczna, bo z czasem to, co miało być tylko chwilowym dodatkiem, staje się koniecznością. Najpierw, żeby się zabawić, później, żeby przetrwać dzień. Organizm przyzwyczaja się do substancji, potrzebuje jej coraz więcej, a psychika zaczyna wierzyć, że bez tego się nie da. I tak powstaje błędne koło. Uzależniony nie bierze już po to, żeby było lepiej, ale po to, żeby nie było gorzej. Co ciekawe, uzależnienie to nie tylko chemia w mózgu, to także mechanizmy psychologiczne. Uzależniony zaczyna żyć w świecie iluzji i zaprzeczeń. Mówi sobie: ja to kontroluję, mogę przestać w każdej chwili, to nie jest problem. A w rzeczywistości problem rośnie z dnia na dzień coraz bardziej. To właśnie ta iluzja sprawia, że wiele osób latami tkwi w nałogu, mimo że obiektywnie widać, że ich życie się rozpada. Zaprzeczenie to potężny mechanizm obronny, chroni przed poczuciem winy i wstydu, ale jednocześnie zamyka drogę do zmiany. Skutki uzależnienia są dramatyczne. To nie tylko zniszczone zdrowie fizyczne, ale też rozpad więzi rodzinnych, utrata pracy, poczucie pustki, samotności. Uzależniony staje się więźniem substancji. Całe jego życie kręci się wokół tego, jak zdobyć kolejną dawkę, jak ukryć się przed innymi, jak usprawiedliwić swoje zachowanie. Rodzina żyje w ciągłym napięciu. Bliscy próbują pomóc, tłumaczą, proszą, grożą, a jednocześnie sami zaczynają żyć chorobą uzależnionego. To się nazywa współuzależnienie. Matki, żony, partnerki próbują ratować, kryją, kłamią za uzależnionego, wierząc, że w ten sposób go ocalą, a w rzeczywistości przedłużają jego chorobę. Jak więc sobie z tym radzić? To najtrudniejsze pytanie, ale też najważniejsze. Przede wszystkim trzeba zrozumieć, że uzależnienie to choroba. Nie moralny upadek, nie brak charakteru, nie to słaba wola. To choroba mózgu, psychiki i duszy. I jak każda choroba wymaga leczenia. Pierwszym krokiem jest przyznanie się: tak, jestem uzależniony, tak, mam problem. To najtrudniejszy moment, bo łamie cały mechanizm zaprzeczeń, ale bez tego nic się nie zmieni. Krokiem jest szukanie pomocy. Samemu niezwykle trudno jest wygrać z nałogiem. Potrzebna jest wspólnota, czy to grupa anonimowych alkoholików, czy terapia w ośrodku, czy spotkania z psychoterapeutą.
Wspólnota daje coś, czego nie da się kupić ani wymyślić samemu. Poczucie, że nie jestem sam, że ktoś mnie rozumie, bo przeszedł przez to samo piekło. To doświadczenie jest bezcenne. Trzecim krokiem jest praca nad sobą. Codzienna, systematyczna, czasem nudna, czasem bolesna. Uzależnienie uczy życia w iluzji, więc zdrowienie wymaga życia w prawdzie, nawet tej najtrudniejszej. Trzeba nauczyć się rozpoznawać swoje emocje, smutek, złość, strach, wstyd i mówić o nich głośno. Trzeba nauczyć się prosić o pomoc. Trzeba nauczyć się żyć na nowo, a to nie dzieje się w tydzień czy miesiąc. To proces, który trwa całe życie. Bo prawda jest taka, osoba uzależniona nigdy nie przestaje być uzależniona. Może być w trzeźwości, może nie brać przez 5, 10, 20 lat, ale zawsze pozostaje podatna. Wystarczy jedna dawka, jeden kieliszek, żeby wszystko runęło. Dlatego mówi się, że uzależnienie to choroba chroniczna, nieuleczalna, ale dająca się zatrzymać. Jest jeszcze jedna ważna rzecz – pokora. Uzależnieni bardzo często myślą, że są sprytniejsi, że uda im się oszukać system, że jakoś to będzie. Tymczasem prawdziwe zdrowienie zaczyna się wtedy, gdy człowiek zrozumie, że nie wygra z nałogiem, że jedyne, co może zrobić, to nie stawać do walki, bo każda walka kończy się porażką, ale jeśli nie wyjdzie się na ring, jeśli się nie sięgnie po kieliszek czy strzykawkę, wtedy jest szansa na zwycięstwo. To trudna lekcja, ale niezwykle ważna. Na koniec chcę powiedzieć coś, co może wydać się banalne, ale jest prawdziwe. Uzależnienie to ciemność, to piekło na ziemi. Ale z tego piekła można wyjść. Są ludzie, którzy wyszli, którzy dziś żyją normalnie, którzy mają rodziny, pracę, pasję. To nie znaczy, że ich życie jest łatwe. To znaczy, że nauczyli się żyć inaczej, w prawdzie, w pokorze, w codziennej pracy nad sobą. I każdy, kto dziś jest w nałogu, musi wiedzieć, że to jest możliwe, że choć droga jest długa, wyboista i pełna upadków, to na jej końcu jest życie, prawdziwe życie, nie iluzja. I tym chcę zakończyć dzisiejszy odcinek. Uzależnienia biorą się z różnych źródeł, z genów, z dzieciństwa, z psychiki. Ale niezależnie od tego, skąd się biorą, zawsze można próbować się z nimi zmierzyć i zawsze można próbować wyjść z piekła. Jeśli ktoś z was zmaga się z uzależnieniem albo ma w rodzinie osobę uzależnioną, pamiętajcie, nie jesteście sami. Są miejsca, ludzie i wspólnoty, które mogą pomóc. Trzeba tylko zrobić ten pierwszy krok. Dziękuję wam za wysłuchanie i mam nadzieję, że te słowa pomogą choć jednej osobie. Do usłyszenia.